Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek w kolejnym odcinku naszej serii live'ów Monday Morning Motivation Live. Dzisiaj mamy odcinek 59. Ja nazywam się Kasia Marciniuk, jestem tutaj współwłaścicielem marki Infinity Network, czyli fanpage'a, na którym się teraz znajdujecie, i poprowadzę dzisiaj tą transmisję, która będzie trochę krótsza niż zawsze, chyba że się znowu jakoś rozgadam, to wezmę Was ze sobą na gimbalu i pójdziecie razem ze mną. <laughs> Cześć Paulina, cześć Ala. Jak możecie, to udostępnijcie tą transmisję. Warunki są takie sobie, ale <laughs> przed chwilą po prostu mi się złamał uchwyt w samochodzie, który miał mocować ten telefon, więc ząg. No i mam na szczęście taki statyw ze sobą podręczny, więc jakoś sobie poradziłam. Hej Paulina, cześć Dalida, cześć Angelika. Jak możecie, to udostępnijcie tą transmisję u nas na grupie i na czacie, tak żeby inne osoby mogły wejść. No niestety takie słabe oświetlenie, ale nie miałam na to wpływu. Hej! I dzisiaj Wam opowiem na temat rozwoju osobistego, bo w naszej branży jest to mega istotne, bo dużo osób myśli, że network marketing to polega tylko i wyłącznie na sprzedawaniu produktów, że tylko i wyłącznie na tym, aby zapraszać osoby i tak dalej. A to, co Wam mówiłam podczas poprzednich transmisji, to network marketing to nie jest zapisywanie ludzi, to nie jest sprzedaż produktów, to nie jest praca z klientem, to nie jest praca ze współpracownikiem, to jest praca ze sobą, czyli praca nad swoją głową. Jeżeli my nie będziemy właśnie się rozwijać, nie będziemy inwestować w swój rozwój osobisty, w wiedzę i tak dalej, no to będziemy się zwijać. I jeżeli jesteście w jakimś network marketingu, czy jesteście u nas w zespole, czy gdziekolwiek indziej, to jeżeli nie macie wyników, jeżeli nie macie zadowalających efektów, to trzeba się zastanowić nad tym, czy jest może coś, czego nie wiem. No i wtedy warto właśnie wybrać się na takie szkolenie wyjazdowe, które na przykład nasz zespół organizuje 30-31 marca w Gdańsku. Spora ekipa z naszego zespołu już się wybiera, ale są jeszcze wolne miejsca, więc jeżeli jesteście już jakiś czas w branży i nie macie wyników, no to zastanówcie się nad tym, czy nie warto byłoby na takie szkolenie po prostu pojechać. I ja dzisiaj właśnie jestem w Gdańsku. W ogóle <laughs> taki koniec świata w tym Gdańsku, bo praktycznie nic nie ma. Ja ledwo tutaj po prostu trafiłam. No, ale jestem tutaj, bo jest szkolenie organizowane właściwie dla menadżerów w naszej firmie. Ja jestem już na pozycji starszego dyrektora, ale wybrałam się właśnie na to szkolenie, żeby się czegoś nauczyć. Przede wszystkim nauczyć się od innych osób, które będą właśnie na tym szkoleniu. Jest też osoba z mojego zespołu, Ewelina, która pewnie za chwilę tutaj przyjedzie. I razem z Eweliną właśnie będziemy na tym szkoleniu dzisiaj cały dzień.
Będziemy właśnie pracować nad sobą, będziemy się właśnie przede wszystkim uczyć od innych osób, rozwijać i właśnie podnosić swoje kwalifikacje. I takie szkolenia nasza firma organizuje co jakiś czas, więc możecie sobie brać w nich udział. Są też konferencje, ale to są takie bardziej spotkania motywacyjno-rozwojowe. Więc jeżeli będziecie w tym tygodniu właśnie na konferencjach, no to tam się raczej spodziewajcie tego, że po prostu będzie power, będzie energia, będą wyróżnienia i tak dalej, i tak dalej. Tam nie będzie szkolenia, ale takie spotkania też są potrzebne. Natomiast, nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słychać. Natomiast takie szkolenie, jak jest dzisiaj, to już będzie takie, gdzie będziemy pracować, gdzie będziemy się uczyć, gdzie będziemy właśnie poszerzać swoją wiedzę. I zawsze tak jest, że na takim szkoleniu, czy to tym firmowym, czy to naszym wyjazdowym, czy na jakimś live'ie, który prowadzimy w grupie zamkniętej, to często jest tak, że jakieś rzeczy się powtarzają. No i wy sobie mówicie, dobra, ja już na to szkolenie nie idę, bo już na tym byłem. No i to jest błąd, bo jeżeli już na tym byłeś, byłaś i uważasz, że wszystko wiesz, to stań po drugiej stronie i poprowadź to szkolenie, bo wtedy też się najwięcej nauczysz. A okazuje się, że nawet jeżeli usłyszycie jakąś rzecz po raz setny raz, to może się okazać, że dopiero za tym setnym razem wam zatrybi, dlatego że usłyszycie to na przykład od innej osoby. I ja często coś tam powtarzam, no i wiecie, niektórzy tam bla, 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 ale jeżeli usłyszą to samo już od kogoś innego, czy od pracownika firmy, czy od innej osoby u nas w teamie, no to nagle stwierdzają, że kurczę, no Kasia o tym mówiła, tyle osób o tym mówi, więc ma to sens. I jeżeli szukacie sobie wymówek, żeby nie być na tym szkoleniu, czy firmowym, czy wyjazdowym, bo pies, bo dzieci, bo mąż, bo żona, bo urodziny dziadka, wujka, coś tam, coś tam, to niestety nie rozwiniecie się w tej branży. Nie ma po prostu szans. Nie ma szans zrobienia tytułu dyrektora, nie będąc na takim szkoleniu. Nie znam po prostu dyrektora, który nie byłby na takich właśnie zjazdach, szkoleniach, który, no nie ma takiej osoby po prostu, która by nie była na takim szkoleniu. I oczywiście są osoby, które przyjeżdżają do takie szkolenia i nic z nich nie wynoszą, <laughs> ale te osoby, które są na pozycji dyrektora, to możecie się zapytać, każda z tych osób była na takim szkoleniu. Akurat to szkolenie, które organizujemy teraz właśnie w Gdańsku, ono jest raz w roku, więc warto ustawić sobie inaczej priorytety, tak sobie przełożyć wszystko, żeby po prostu na tym szkoleniu być, bo naprawdę mega dużo Wam to da. Ja zaraz sprawdzę, która jest godzina, żebym ja się nie spóźniła na to szkolenie. Dobra. Okej, więc mega ważne jest to, żebyście byli na takich spotkaniach, więc Jeżeli ktoś jeszcze nie jest zapisany na nasze szkolenie wyjazdowe, które odbędzie się właśnie 30-31 marca w Gdańsku, to zapiszcie się. Wczoraj właśnie Justyna wpadła na taki pomysł, że przyjedzie busem z Niemiec, w ogóle kozacka trasa i no mega wyrzeczenie, żeby przyjechać i praktycznie my nie mamy jak jej zabrać autem, u mnie w mieszkaniu praktycznie już nie ma miejsca, ale Justyna powiedziała, że jakoś tam się wciśnie, bo mega, mega jej po prostu zależy, żeby na tym szkoleniu być. No i tak jak właśnie tutaj Dalida pisze, jedzie na drugi koniec Polski, czyli właśnie zabiera swoją ekipę z okolic Krakowa i przyjeżdża właśnie na takie szkolenie. To jest mega ważne, bo te osoby pokazują, że im zależy i na takie osoby my też stawiamy w biznesie, bo jeżeli ktoś właśnie będzie szukał milion wymówek, żeby na tym nie być, no to tak jak powiedziałam, ludzie sukcesu szukają zawsze pomysłów, rozwiązań, a nie powodów, dla których mieliby czegoś nie zrobić. Dlatego zachęcam Was jeszcze raz do tego, żebyście zapisali się na to szkolenie i też śledźcie nas na Insta Stories, bo na pewno będę relacjonować, co się dzisiaj będzie działo na tym szkoleniu właśnie firmowym, które jest na końcu świata w Gdańsku. Ja wiem, że dla ludzi z Gdańska Gdynia jest końcem świata, dla mnie jako osoby z Gdyni Gdańsk jest końcem świata i nie lubię tam przejeżdżać i vice versa. <laughs> No, ale jestem, więc no dzisiaj to by było na tyle, więc tak jak powiedziałam, krótki live. Chciałam zacząć szybciej, ale się nie wyrobiłam ze względu na korki w Gdańsku, więc zaczęłam punktualnie, ale skończę szybciej. Więc jak coś, zapraszam Was na nasz Instagram. Tam będzie relacja z dzisiejszego szkolenia. No i Was zachęcam do tego, żeby rozwijać siebie, inwestować w swoją głowę, bo to jest coś, czego nikt Wam nie zabierze, a bez rozwoju niestety nie osiągniecie sukcesu w żadnej firmie network marketingu, nie da się. Możecie natrzepać masówkę, możecie zbudować grupę konsumencką, ale biznes network marketingu to jest biznes oparty o liderów. A żeby być liderem, trzeba inwestować w siebie. Więc tyle. Dziękuję Wam pięknie, życzę Wam udanego, słonecznego poniedziałku. Jak widzicie, tutaj u mnie jest pięknie, słonecznie. Tam za mną, o tam, tam, nie, tu mam odbicie, o tam. Jest już morze, więc jestem praktycznie nad brzegiem morza. No i idę się szkolić, więc dzięki, pa. Natalia się spóźniła. A, nieważne, krótki live był, więc sobie odtworzysz zaraz. No, to tyle. Pa, pa, moi drodzy. Do zobaczenia za tydzień.